A czujesz się pewniakiem do kadry A po tych dobrych występach w tym sezonie?
Zabrakło ci ten sezon między, nie wiem, trzema złotami olimpijskimi, to miałbyś złudę dalszych sukcesów.
Mm, No nie mnie o tym decydować, od tego mamy sztab, od tego są ludzie, od tego jest e, cały zarząd, który wybierze tutaj e, grupę.
No, sukcesów nie ma też tak czy siak jest, także myślę, niedosyt był, gdzieś tam teraz staram się nie myśleć już o
E, no zobaczymy, poczekajmy, zobaczymy.
E, jeszcze zapytam o Adama Małysza.
tym, o tym, co było w sezonie, bo takie podsumowanie rajda sezonu już jest za mną.
Współpracuje z wami, wiadomo, że miał jechać na igrzyska, nie pojechał, a jest cały czas jakoś tam blisko tej kadry, pomaga wam, doradza.
Myślę bardziej przyszłościowo.
E, myślę, że Adam jest bliżej kadry tutaj młodzieżowej, tutaj bardziej e, utrzymuje kontakty z Maćkiem, choć e, jeżeli gdybyśmy go poprosili o coś, na pewno by nie odmówił.
Miałem przyjemność poznać twoją mamę, pogadać dłużej z okazji tobie partnerka narciarka. Byłem w domu twoim, widziałem trójkę.
E, i myślę, że w jakimś sensie jeszcze jest w skokach i, i, i pomaga tutaj juniorom.
Zazdrościę.
E, czasami przyjeżdża też na treningi, widujemy się z nim, ale Adam, Adam jest też taką osobą, która e, po prostu nie chce się wtrącać i jeżeli byśmy go o coś poprosili, to tak jak mówię, na pewno by pomógł, a, e, a nie chce tutaj zabierać jakiegoś e, niepotrzebnego głosu i robić niepotrzebnego zamieszania.
Maciej Kot, drugie środa Polski skoków. Maciek, powiedz, czy możesz dzisiaj powiedzieć, że masz za sobą właśnie wymarzony sezon, czy ten wymarzony to dopiero przed tobą?
Mhm, czyli Kamil Stoch jest takim głównym mentorem, tym najstarszym zawodnikiem w waszej drużynie, takim, którego zawsze można zapytać o radę, tak?
A czego brakowało? Nie wiem, czy myślałeś sobie o wyższym miejscu na igrzyskach, czy w ogóle w juniorce Pucharu Świata?
E, na pewno tak, choć tak jak mówię, Adam też na pewno by nie odmówił. E, no po prostu Adam ma teraz już e, inne życie, jeździ w rajdach i, i tam się realizuje, też nie jest na bieżąco cały czas z nami i tak jak mówię, też ciężko byłoby mu przyjść i próbować coś zmienić, bo nie na tym rzecz polega. Jeżeli byśmy go poprosili, na pewno by przyszedł, na pewno by pomógł, a, a jest taką osobą, która woli stać z boku, jest osobą bardzo skromną i, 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 i po prostu nie chce się wtrącać.
Plan na najbliższy sezon? Zwycięstwo kolejne, może jakaś dziesiątka Pucharu Świata?
Plan taki jak zawsze.
Jak reagowałeś na takie, na takie głosy jak jednego z ekspertów, nie będę mówił nazwiska, który na pewno wiesz, o kogo chodzi, który twierdził, że ty nie powinieneś jechać na igrzyska, powinien jechać Klimek Majanika, a tymczasem na igrzyskach pokazałeś, że po Kamilu to zawsze jesteś drugi starszy.
Eee, interesują mnie dobre i równe skoki. I tutaj nie chcę, nie chcę mówić, że pojadę i będę wygrywał. Chcę się po prostu spokojnie przygotować do następnego sezonu. Eee, a wiem, że, że stać nas na to, żebyśmy skakali dobrze, także mamy ku temu warunki i predyspozycje, mamy do, tutaj dobry sztab, mamy tutaj e, sponsorów, którzy nam pomagają, bo bez nich byśmy pewnie nie dali rady.
Czy to cię mobilizowało i zwracałeś na to uwagę i reagowałeś?
Eee, I stać nas na to. Gdzieś po części na pewno czujemy się mocni, eee, ale, ale, ale jeszcze musimy się troszkę przygotować i, i, eee, i powinno być dobrze.